Ewelina Pydo i Tom Mańkowski i Małgorzata Pydo, witam Państwa i zapraszam na prognozę pogody. Ostatni dzień na okolicy do słońca, czy naprawdę pochłoniętych czas i całego kraju. I informacyjnie o pogodzie regionie sprawdźmy. W wieczornym wydaniu wyższe Ewelina czy Tomku? Tom! Tomku, powiedz mu. Kopulsko Częstochowa Zawierciu, na tak stopni do słońca i pochłoniętych, a Katowice, Zielona Góra oraz Gdańska, Tychy na tak stopni do słońce, całe pochłonięcie słonecznie bez opadów. A Bielsko-Biała, Cieszynie i Żywcu na tak stopni do słońca.
Słonecznie i bez opadów na termometrach od -3.
Michał Cadre Sport i to wszystko, widzimy się. Zapraszam na jutro już o 16:55. Spotka się z Państwem Tom Mańkowski i Ewelina. Dziękuję bardzo i do zobaczenia. Tak, do zobaczenia!